To zapraszam wszystkich widzów do obejrzenia materiału. Dzisiaj spotkaliśmy się z Maćkiem w Parku Szopena. Teoretycznie przypadkowo, ja w przypadek nie wierzę. Będziemy mieli fantastyczną okazję porozmawiać na temat praktyki Falun Dafa oraz wymienić parę poglądów na temat sytuacji w Chinach. Serdecznie zapraszam.
Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat?
Nazywam się Paweł, lat mam 35.
Spotykamy się w Parku Szopena w Gliwicach, gdzie wystawiłeś plakat promujący ćwiczenia Falun Gong.
Tak.
Od kiedy to się zaczęło?
Myślę, że ćwiczenia praktykuję około 10 lat. Od 10 lat.
A co się stało, że zacząłeś?
Zainteresowania rozwojem takim. Zresztą będąc dzieckiem widziałem wiele filmów, takich jak z Bruce'em Lee, prawda? Zawsze podobały mi się te lekkie ruchy zaokrąglone, pełne harmonii. I tak trafiłem na Falun Dafa, które właśnie jest taką zaawansowaną metodą samodoskonalenia, pochodzącą z Chin. Do pewnego czasu była jakby przekazywana tylko z jednej osobie na jakby całe pokolenie, czyli z mistrza na ucznia. Dopiero pierwszy raz publicznie tą praktykę przekazał mistrz Li Hongzhi w Chinach w roku 92 ją upublicznił na wykładzie. I tak ta praktyka zyskiwała w Chinach ogromną popularność, bo w roku 99 można powiedzieć, że według tego, co podawały ówczesne chińskie władze, to co dziesiąty Chińczyk jakby ćwiczył to, wykonywał te ćwiczenia. Praktyka sama w sobie jest prosta generalnie, bo polega na wykonywaniu takich 5 ćwiczeń, 4 w pozycji stojącej, piątego ćwiczenia w pozycji siedzącej, czyli medytacji, i generalnie opiera się całe to doskonalenie o taką zasadę prawda, życzliwość, cierpliwość i w ramach tego doskonali się charakter.
Zawsze mnie fascynuje to, że Europejczycy szukają gdzieś jakiejś inspiracji daleko stąd. Dlaczego tak się dzieje?
No cóż, tak jak ja to widzę, to po pierwsze, tak czuję, że każdy ma troszeczkę kultury ze wschodu w sercu i jakby Falun Dafa jest przekazana oryginalnie, prosto z ust jakby mistrza do ludzi, którzy się uczą, więc cała teoria, wiedza na pewno nie została zniekształcona.
Mhm.
Ja tak uważam, że przez wieki inne metody starożytne, które przekazywano z ust do ust, bądź dopiero zostały spisane około 500 lat po tym, jak mistrz, czy powiedzmy osoba, która przekazała tą dyscyplinę, religię, praktykę, po prostu odeszła z tego świata i uważam, że niektóre rzeczy zostały zniekształcone, jeżeli chodzi o teorię. A tutaj mamy według mnie najbardziej korzystną rzecz, bo jest to bezpośrednio u źródła, można było się dowiedzieć. Dodatkowo to, co mnie przekonało Falun Dafa, to też jest ogromna dobrowolność, bo Falun Dafa nie ma żadnej takiej formy jak, no, nie wiem, religie czy jakieś grupy. Nie, wszystko jest darmowe, nie ma żadnych list członkowskich, nie ma żadnej struktury takiej kast. Każdy jest wolontariuszem i po prostu jeżeli chce przyjść ćwiczyć, to przychodzi, jeżeli nie, nie ma problemu i każdy się doskonali właśnie w wolnym czasie. Wszystkie materiały, wszystko można uzyskać za darmo, także na pewno ta forma w mojej opinii podkreśliła szczerość.
Cały czas mówimy o oddychaniu, prawda, głównie i o przepływie energii.
Tak.
Ile prawdy jest w tym, że organizm człowieka jest w stanie sam siebie naprawić?
Według mnie jest to całkowita prawda. No na przykład weźmy pod uwagę taką rzecz. Człowiek się doskonali, w ramach tego jak się doskonali, odkrywa w sobie różne przywiązania, nałogi. Po pewnym czasie zaczyna rozumieć, że powinien z tych rzeczy zrezygnować. Kiedy w ramach tego doskonalenia jego charakter osiąga odpowiednią miarę, on po prostu jest w stanie zrobić ten kolejny krok do przodu, zrezygnować na przykład czy to z palenia, picia i tak stopniowo się poprawiając, stwarza lepsze warunki dla siebie, dla swojego życia, dla swojego organizmu i tym samym myślę, że się regeneruje, bo zaczyna robić rzeczy bardziej rozsądne, rozważne, nawet patrzy na jedzenie w sposób
Bardziej świadomy?
tak, bardziej świadomy, rozsądny. Nie jest to taki pęd życia.
Czy są takie statystyki, które mówią, że osoby, które ćwiczą ten system, faktycznie żyją dłużej?
Znaczy, ja nie znam takich oficjalnych statystyk, natomiast znam osoby, które ćwiczą, znam osoby w wieku 80 lat, które ćwiczą, a ich twarz wygląda zdecydowanie młodziej niż na 80 lat. Dodatkowo ich ruchowość, taka mobilność jest całkiem sprawna. Dosyć szybko się poruszają, nawet mają dosyć bystry rozum, prawda? Także jedyne, o czym mogę powiedzieć, to nie statystyka, tylko własne doświadczenie.
A jak jest u ciebie właśnie?
U mnie to działa w taki sposób, że odkąd zacząłem ćwiczyć, to jakby zerwałem ze wszystkimi nałogami. Może nie tak od razu, ale używki wszystkie odstawiłem na bok, co na pewno było bardzo dużym benefitem i odkąd ćwiczę, to praktycznie nie zachorowałem przez te 10 lat na żadną taką poważną chorobę.
W sumie nawet nie pamiętam, żebym zachorował na jakąś... W sumie na nic nie pamiętam, żebym zachorował przez ten okres, kiedy ćwiczę.
Czyli żadnych przeziębień, katarów, tak?
A, przeziębienie, katar, może miałem takie coś w krótkim okresie czasu, jakieś 2 dni takie objawy.
Mhm.
Ale tak, żebym, nie wiem, chciał sięgnąć po lekarstwa, żeby sobie pomóc w jakiś sposób, to takiego ciężkiego stanu nie miałem. Także bazując na własnym doświadczeniu, mogę śmiało powiedzieć, że na pewno Falun Dafa pozytywnie działa na zdrowie.
W ubiegłym roku nagrałem wywiad w Krakowie, gdzie zwolennicy tego systemu zwracali uwagę na to, że w Chinach właśnie osoby ćwiczące są represjonowane, że wobec nich dzieją się złe rzeczy, że są więzieni, nawet zabijani. Masz takie informacje? Możesz to potwierdzić?
Mogę potwierdzić to w oparciu o kilka rzeczy. Jednym jest na przykład raport, który wykonał David Kilgour i David Matas. Tam przeprowadzili takie niezależne śledztwo. Jeden z tych panów już nie żyje, ale to był były sekretarz do spraw Azji i Pacyfiku w Kanadzie, a drugi jest taki David Matas jest międzynarodowym prawnikiem walczącym o prawa człowieka i tam wykazali na zasadzie takiego śledztwa, że nie da się zaprzeczyć temu, że grabież organów istnieje i zwrócili uwagę na taką rzecz, jak na przykład to, że chińskie instytuty transplantologiczne oferowały na przykład nerkę, rogówkę oka w bardzo krótkim czasie i nawet do tego stopnia była to zareklamowane, że jeżeli na przykład udasz się do Chin, nie przyjmie ci się któryś z organów, to oni ci znajdą nowy do 24 godzin. To tak jakby samo za siebie mówiło, że mają bank tych organów. Dodatkowo tak patrząc po świecie na różnych krajach, wiele krajów, w tym nawet Parlament Unii Europejskiej, przyjął rezolucję, która potępia grabież organów w Chinach. Wielokrotnie w Stanach Zjednoczonych w Kongresie zostały przyjęte takie rezolucje już potępiające ten proceder. Czyli można powiedzieć, że świat jest świadomy tego, co się dzieje w Chinach i w różnych miejscach można znaleźć różne informacje na ten temat. Dodatkowo jeszcze, jakbyśmy się chcieli zastanowić nad jedną rzeczą, to komunizm sam w sobie, a szczególnie ten w Chinach, nie toleruje i nie lubi żadnej innej myśli niż swoja własna.
Niż ta narzucona narracja, tak.
Niż ta narzucona, tak.
Mhm.
Nawet do tego stopnia, teraz nie jestem w stanie sobie przypomnieć, na którym zjeździe plenarnym komunistów, ale poprzedni sekretarz partii komunistycznej, dalej zwany Jiang Zeminem, stwierdził, że te zasady praktyki, czyli prawda, życzliwość, cierpliwość, po chińsku Zhen Shan Ren, są sprzeczne z ideologią partii komunistycznej. Do tego stopnia komuniści w Chinach potrafią być absurdalni. I osoba, która jest po prostu, a najciekawsze jest to, że od 99 roku do tej pory, mimo tak ciężkich i wielkich represji, Falun Dafa się nie ugięło pod wpływem naporu komunizmu. Mało tego, ludzie na całym świecie wiedzą, że praktykujący w Chinach nie ugięli się i również w ramach tego, jak wszyscy ze sobą współpracują, to tłumaczą fakty po prostu bezpośrednio na ten temat w obrębie swojego własnego środowiska, w własnym kraju. To i dzięki temu są, tak jak wcześniej wspomniałem, prowadzone na całym świecie rezolucje w parlamentach. Uważam, że to jest konsekwencja tego, że praktykujący na całym świecie jakby ujawnili tą prawdę i dzięki temu, że ta prawda została ujawniona, wyeksponowana na światło dzienne, myślę, że nawet komuniści w Chinach nie są tak śmiali, jak byli w roku 99 do tych, nazwijmy to, zbrodni.
Także tam nastąpiły ogromne zmiany.
To
Wydaje mi się, że jest większa świadomość społeczna.
tak, zdecydowanie.
Myślisz, że to w ogóle można powstrzymać? Że nastąpi wymiana pokoleń i ci młodzi ludzie, którzy nie są tak przesiąknięci tą ideologią, po prostu zmienią to?
Ja uważam, że komunizm w ogóle upadnie w Chinach w ten lub inny sposób i nawet myślę, że nie zostało mu dużo czasu. Co do tej ideologii, którą zostali przesiąknięci, no to na pewno czeka ich duża ilość pracy, ponieważ dzieci w Chinach są jakby indoktrynowane już od najmłodszych lat, prawda? Muszą tam wstępywać do młodych pionierów, tak? Przysięgać na partię komunistyczną. Ale myślę, że mimo wszystko będzie dane im zrozumieć prawdę w tej kwestii.
Nie masz takiego wrażenia, że ten komunizm pomału przechodzi nam na zachodnią granicę?
No ja uważam, że komunizm na całym świecie istnieje, tylko po prostu się bardzo sprytnie zakamuflował. Czasami pod różnymi nazwami, i barwami, dokładnie, ale jakby popatrzeć na te elementy, które pierwotnie istniały pod szyldem komunizmu, to dalej znajdują się w systemach zachodnich.
I barwami, prawda? Tak.
Także to jest też niebezpieczeństwo i myślę, że tłumaczenie faktów na temat tego, dlaczego w ogóle jesteśmy powiązani z Chinami. No jak dobrze zauważyłeś, komunizm jest rozprzestrzeniony na całym świecie, więc myślę, że jeżeli nie, że sam fakt tego, że eksponuje się takie rzeczy jak zbrodnie na osobach, na takich osobach, które na przykład praktykują Falun Gong, bo oczywiście w Chinach to jest bardziej rozprzestrzenione, tam cierpią również chrześcijanie, cierpią również Ujgurzy, to myślę, że ma taki skutek, że nawet te władze tutaj, gdzieś na zachodzie, nie odważyłyby się zrobić czegoś takiego jak w Chinach, a myślę, że mogłyby mieć taką możliwość ze względu na to, że tak jak wcześniej zauważyliśmy, no komunizm się ukrył pod różnymi, różnymi nazwami.
Zostawmy politykę. Gdyby ktoś chciał zacząć ćwiczenia, od czego ma, jaki ma pierwszy krok zrobić?
Rozpoczęcie ćwiczeń to jest bardzo prosta rzecz. Można na przykład na stronie internetowej wszystkie materiały do ćwiczeń są dostępne za darmo i można tam znaleźć i książkę główną, która nazywa się Zhuan Falun, ale można znaleźć również muzykę do ćwiczeń i film instruktażowy, na którym bezpośrednio mistrz Li Hongzhi naucza ćwiczeń. Także jest to tylko kwestia własnej chęci. Reszta jest wszystko dostępne, jest na wyciągnięcie ręki. My tutaj w Polsce jest kilka osób, no może kilkadziesiąt, myślę, że koło 50, może troszkę więcej, którzy jakby ćwiczą tę praktykę i w różnych miastach mamy swoje takie punkty ćwiczeń, na których no polega to na tym, że wychodzimy sobie do parku i wychodzimy i wykonujemy ćwiczenia. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, na stronie internetowej można znaleźć numer, zadzwonić i jeżeli ktoś jest chętny, można się umówić na jakąś taką naukę, instruktaż ćwiczeń
Czy można zrobić coś źle?
w tych ćwiczeniach.
Tak.
Generalnie ruchy są bardzo proste, ale jak wszystko wymaga procesu nauczania się i dochodzenia do wiedzy, więc na samym początku można zrobić jakieś mniejsze pomyłki, ale nie jest to jakoś bardzo istotne.
Jak bardzo to jest podobne do treningu autogennego? Kiedyś w Centrum Terapii Nerwic w Mosznej też stosowano tego typu ćwiczenia, czy podobne ćwiczenia.
To znaczy
Nie wiem, czy znasz temat w ogóle.
tego tematu nie znam.
Tam po prostu ćwiczący kładli się na wznak i pod wpływem lektora po prostu jakby prawidłowo oddychali i przekazywali tą energię sukcesywnie do lewej ręki, do prawej ręki, do nogi i do innych organów, tak?
Bo... Okej, to nasza metoda jest troszkę inna. Nie przekazuje się nigdzie energii.
Mhm.
Praktycznie wszystkie ruchy czy mechanizmy energii działają samoczynnie. Osoba, która wykonuje ćwiczenia, najlepszym stanem dla niej jest, jak po prostu nic nie myśli, stanie w takiej pozycji dość zrelaksowanej, zamknie oczy i w taki sposób będzie wykonywała ruchy ćwiczeń.
Czy można w ogóle nabawić się kontuzji? Czy można zrobić coś takiego, że to szkodzi zdrowiu?
Kontuzji? Znaczy uważam, że nie, aczkolwiek ludzie mają różne, są różne przypadki, prawda? Bo...
Wiesz, chodzi mi o to, że... Przepraszam, że ci tak przerwałem.
Mhm.
Chodzi mi o to, że początkujący zawsze przerysowują te treningi i robią coś więcej niż jest to potrzebne.
Aha, no to myślę, że mimo wszystko nie, bo to jakby natura tych ćwiczeń jest zupełnie inna niż natura ćwiczeń fizycznych. Nawet czytając Zhuan Falun, tam znalazłem takie objaśnienie dosyć ciekawe i to było porównane do cyklu komórki, że właśnie ćwiczenia fizyczne mają na celu ciągle zastępywać tą komórkę, nawet jeżeli ona osiągnie połowę życia, ale ta komórka musi być jakby w jak najlepszym stanie takim metabolicznym, żeby być ciągle gotowa do takiej pracy bardzo obciążonej, na dużym wysiłku, z maksymalnymi możliwościami. A tutaj te ruchy są lekkie, rozciągające, w stanie takim uspokojenia i nawet w ćwiczeniu medytacyjnym ten metabolizm jest wolniejszy, czyli na przykład te komórki potrafią dłużej żyć, stąd mówimy, że właśnie praktyka wydłuża życie albo że człowiek pozostaje dłużej młody. Tak?
Jak bardzo wpływa takie ćwiczenie na dobrostan, na kondycję psychiczną?
Według mnie w takim świecie jak ten, który jest dynamiczny, chaotyczny, no to bardzo jest to korzystne dla człowieka, bo jest to ten moment, w którym on może uspokoić swoją głowę i poćwiczyć ciało właśnie w sposób taki dość spokojny, zrelaksowany, rozciągnąć je. Zawsze po ćwiczeniach jest odczucie takiej satysfakcji, to jedno, ale takiego spokoju. Ciało się czuje dosyć odprężone po tych ćwiczeniach.
Dzisiaj społeczeństwo szuka jakby relaksu czy jakiegoś spełnienia w tym, co jest na tak zwanej krawędzi.
Mhm.
Mówię tutaj nie tylko o uzależnieniach, ale o sportach ekstremalnych, które całkowicie się kłócą z tym, co ty mówisz. Myślisz, że to jest dobre, że szukamy właśnie między innymi takich rozwiązań?
Znaczy ja uważam, że wszystko, co jest ekstremalne, nie jest dobre, bo zazwyczaj w naturze to wygląda tak, że jak coś dochodzi do ekstremum, to się odwraca, nie? Czyli nie idzie w stronę dobrego, ale raczej jest, jakby to powiedzieć, mocne w skutkach. Uzależnienia na pewno prowadzą człowieka do upadku. No sporty ekstremalne to wiemy, że są mocno kontuzyjne i w sumie nie wiem, czy wpływają na zdrowie. W mojej opinii no ekstremalne sporty raczej zdrowie troszeczkę Rujnują, tak myślę.
Mhm.
No bo wiesz, głównie, jeszcze tylko nawiążę do Falun Dafa, że to ćwiczenia są takim jakby środkiem uzupełniającym, ale taką główną i największą wartością jest to doskonalenie siebie w ramach tych zasad prawdy, życzliwości i cierpliwości. Jeżeli ktoś się interesuje ścieżkami duchowymi, czy nawet troszeczkę historią, to jakby fenomeny, które są opisane w tej książce, są naprawdę niesamowite.
Wiesz, tak cię ciągnę za ten język, bo często rozmawiam ze sportowcami, którzy biegają, którzy pływają, którzy robią różne rzeczy. Każdy z nich powtarza, że ruch to zdrowie, a tutaj wynika, że bardziej przemyślany i taki refleksyjny ruch, to znaczy nie taki, wiesz, na siłę, tylko taki, który po prostu daje jakieś faktycznie wymierne korzyści. Dobrze zrozumiałem?
Znaczy, to jeszcze tylko powiem, że na pewno każdy człowiek indywidualnie różni się celami, które chce osiągnąć.
To prawda.
Bo to jeżeli ktoś biega, no to rzeczywiście dla niego taki ruch jest zdrowy. Jeżeli ktoś chce osiągnąć kondycję, to w rzeczywistości kondycję, taką wytrzymałość, silne nogi, silne mięśnie, to rzeczywiście musi biegać. A jeżeli ktoś chce osiągnąć taki harmonię, taki spokój umysłu, taki wewnętrzny, to nazwijmy pokój, to myślę, że łatwiej mu będzie medytując. A uważam, że właśnie Falun Dafa jest najlepszym do tego sposobem.
Mógłbyś powiedzieć kilka słów o sobie, czym się zajmujesz?
Jaki jest mój zawód na przykład?
Tak.
No to pracuję w takiej firmie, jest na stanowisku lider serwisu, zajmujemy się maszynami w fabryce, tak w dużym skrócie gospodarką smarów i olejów, no taką mechaniką. Brudna robota, żartem mówiąc, no.
To jest ciekawe, bo można by się spodziewać, że ten sport dotyczy innych grup społecznych, prawda? Które może bardziej pracują umysłowo. A tu proszę bardzo, ciężki sprzęt.
No to tak tylko, nie, może nie ciężkie, ale może tak tylko zaznaczę, że właściwie to mechanik też powinien umysłowo pracować, bo czasami trzeba dojść do tego, co jest zepsute i do tego przydaje się wiedza, jakaś taka analiza. Także, ale rzeczywiście Falun Dafa jest praktykowane według mnie w każdej grupie społecznej i nie ma to znaczenia, jaki się zawód wykonuje. Bardziej to zależy od tego, od osoby indywidualnie, od jej zainteresowań, od tego, Od tego, co chce osiągnąć.
Kiedyś jeden z czołowych pięściarzy powiedział, że boks to nie szachy, tu trzeba myśleć. I pewnie tutaj też tak jest, tak?
No, trzeba być świadomym tego, co się robi, ale na przykład ćwiczenie medytacyjne wezmę za przykład. To jest ćwiczenie, w którym się siedzi w bezruchu, ale stany, które człowiek odczuwa, są zupełnie inne niż właśnie przy praktykowaniu ćwiczeń fizycznych. Kiedyś miałem... Do niektórych stanów nie jest tak łatwo dojść, dlatego że człowiek medytując jakby widzi troszeczkę bardziej, nie wiem, to nazwę to strukturą jakąś swoich myśli, bo każdy z nas miał takie wrażenie, że niektóre myśli są wręcz dla nas złośliwe. Tak czuliśmy, że to nie są jakby nasze myśli, musieliśmy się z tym siłować.
To prawda, tak.
Tutaj jakby praktykując tą dyscyplinę jesteśmy w stanie zrozumieć jakby źródło tych myśli niechcianych, tych myśli, które są swoje i dzięki temu człowiek jakby porzuca, im więcej człowiek porzuci przywiązań, to już tylko nawiążę do medytacji, może jakąś taką ciekawostką, tym bardziej człowiek jest w stanie się wyciszyć. I też tak właśnie z tego, co się nauczyłem podczas praktykowania, weźmy sobie za przykład mnichów w buddyzmie. Dlaczego oni wszyscy udawali się gdzieś głęboko w las, gdzieś odcinali się od ludzkiego społeczeństwa? No właśnie dlatego, że taki mnich ma wtedy jest mniej narażony na ludzkie przywiązania, pokusy, pragnienia, a w ramach dyscypliny, którą przekazał w czasach starożytnych Buddha Shakyamuni, to mnichowie nim osiągnęli oświecenie, prawda, musieli porzucić i emocje, i pragnienia, a z dala od społeczeństwa ludzkiego zdecydowanie było im to łatwiej zrobić, tym samym mogli się łatwiej wyciszyć w medytacji. No i tak w skrócie wyglądała ich metoda.
Czy medytację można porównać do modlitwy?
Myślę, że nie, ponieważ medytacja jest taką częścią samodoskonalenia się. Nie wiem dokładnie, to też tak może, bo tu podkreślam, że to jest mój punkt widzenia, nie chciałbym nikogo obrazić i nie mówić, że tak w rzeczywistości jest, ale wydaje mi się, że jakby człowiek w tych czasach stracił autentyczne zrozumienie tego, na czym polegają rytuały religijne, czy bądź modlitwy, czy nawet spowiedź.
Oczywiście, tak.
Nie? Ja może nie jestem praktykującym chrześcijaninem, ale widzę to trochę inaczej. Myślę, że właśnie modlitwy w zasadzie i spowiedź to też miały człowiekowi pomóc doskonalić się, pomóc mu pozbyć się tych niedobrych rzeczy, tych wad charakteru,
Negatywnych emocji, prawda?
negatywnych emocji, złych podejść, może pomóc mu panować nad gniewem, być bardziej szczerym. Myślę, że to ma takie znaczenie niż takie bardziej, powiedzmy, formalnych czynności takich, tak?
Tak to widzę, że może w tym się... Zresztą jakbyśmy się zastanowili nad tym, to wszelkie religie były przekazywane około 2,5 tysiąca lat temu, więc społeczeństwo na pewno się różniło od tego, które jest współcześnie. Więc pewnie terminy i definicje też miały inne znaczenie niż współcześnie.
Tak, ja uważam, że większość przekazu z tamtych czasów była dostosowana do tych społeczeństw i do tej świadomości, którą te społeczeństwa mogły przyjąć.
Tak, ja podzielam to zdanie.
To jest dobre podsumowanie. Uprzejmie Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Życzę Ci wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dziękuję.